Odpakuj ze mną prezent urodzinowy. Jakby co, to mam urodziny później, ale już teraz przyszło, więc teraz sobie tak rozpakuję. Okej. Już tutaj jest. Oho! Widzę coś. Czekajcie. Okej. Ojcz. Ja wiem, co to jest, bo wiedziałam, co to jest. A to mi się domyśli. Wituś. Wiedziałam, że to to jest. Chyba już wiecie, co to jest po kiju. Patrzcie. Ale ładny. Patrzcie! Kurde! Tak się prezentuje mój nowy hobby horse i później zostawię coś z nim.